Cześć, witajcie. Dzisiaj na stole 65 zł, czyli zdrapki za tą kwotę. Dawno u mnie nie było Mega Paradiso. Bonus Wabank, płynne złoto, dwa razy rubinowa. No i tak ten nowy zestaw. Pani tutaj miała spięte takie w kolekturze, bardzo ładnie to wyglądało. Mówię, wezmę. Więc sobie zacznę od tego nowego cuda. Takie gotowe zestawy mieli już. Naprawdę fajnie. Numery różne. Nawet jedynka się trafiła. Także zacznę od szczęśliwej liczby 7, numer 48. Szukam siódemki oczywiście, a mam 2, 30, 8, 19, 32, 29, 22, 11, 4 i 9. Ok, kontrolne różne. 13 z numerem pierwszym. Szukam trzynastki, mam 9, 23, 8, 19, 17, 28, 6, 18, 4 i 27. No, czyli zestaw póki co nie jest szczęśliwy. I została ostatnia 21 z numerem 14. Jak sama nazwa mówi, szukam 21, mam 12, 28, 24, 29, 16, 9, 18, 17, 27 i 30. Także mój zestaw przygotowany przez panią okazał się totalnym pustakiem. Rubinowa numer 21. Szukam 21, 35, 23 i 16. Moje 19, 17, 12, 22, 13, 32, 2, 14, 24 i 33. Niestety pusto. Numer 50, ta sama zdrapka, czyli rubinowa. 16, 24, 25 i 27 wygrywa. Moje 36. Jest 16, czyli ostatnia zdrapka z paczki wygrana. 6, 25, druga wygrana. 11, 21, ups, 24, trzecia wygrana, 35, 27, czwarta wygrana i 14. No to chyba dwie dyszki będą. O nie! O, ale zaskoczenie jest 10, 20, 30, 40, kolejne 40 zł w tej zdrapce, kontrolne P. Ale mam do niej szczęście, naprawdę super. Wow. Wow, ale Rubinowa zaskakuje. No, powiem Wam, że aż mi mega miło się zrobiło. Numer 17 ma zdrapka, a nazywa się Płynne Złoto. Pani mi ją tak polecała. Mówię, dobra, dawno nie miałam. Biorę. Wygrywa 31, 37, 16, 35 i 39. Dla mnie to zdrapka zagadka. Mam tak 32, 18, 36, 27, 41, 29, 13, 28, 15 i 25. Dwudziestek nie mam wcale, tylko trzydziestki, a tutaj chyba pomyłka zaszła. 19, 5, 11, 4, 38, piękny obok. Akurat się wstrzeliło. 31 jest wygrana. 2, 17, 12 i 14. A się nadrapałam, bałaganu narobiłam, ale wygrana jest pod 31, 10 zł. Kontrolne C. No to kolejny uparciuch. Bonus Bank numer 19 i szukam pary liczb. Mam 12, 13. Tutaj nie ma, nie ma. Oj, blisko było. Nie ma. Tutaj również przegrana. Brak. Tu również ostatnie trzy gry. Ale jest pusto, jest przegrana. Kontrolna Z, F. I zostaje ostatnia, czyli mega zdrapka na dzisiaj. Mega Paradiso numer 9.
Szukam kraba i wyspy. Krab, wyspa, wyspa, wyspa. Zaczyna się całkiem fajnie. Krab, krab, wyspa, krab, wyspa i krab. No, na sam początek sporo symboli się odsłoniło. Tukan i piniata. Piniata. Tutaj nie ma, nie ma. Tukan. Tukan, piniata. I na dole jest piniata. Łódź i wodolot. Tutaj dwa razy wodolot. Wodolot. No i na dole jest łódź. Wąsy i wiadro. Wiadro, dwa razy wąsy. Wiadro, wąsy. Tutaj dwa wiadra. Jak nigdy sypie mi się dzisiaj tutaj tymi symbolami. I na dole już nie ma nic. Arbuz i cytryna. Arbuz, oby to nie było. Oby był to dobry znak i była wygrana. Wysłowić się nie mogę. Arbuz i cytryna. Cytryna. Arbuz był na górze. I tutaj już nie ma. Klapki i konik. Konik. Konik razy dwa. Tutaj nie widzę. Jest konik, klapki i konik. I klapki. Ryba i kiwi. Kiwi mam. Tutaj dwie ryby. Kiwi, kiwi. Leżak i motyl.
Motyl, leżak, leżak. Tu już nie ma. I leżak. Limonka i sombrero. Dobra, jest sombrero. Jest limonka. I na dole nie ma. I chwila prawdy, bo zostały ostatnie dwa symbole do odsłonięcia, czyli lody i balsam. Lody, lody, balsam, lody. Oj, chyba tylko podkusili, dając tyle tych symboli na początku. No i wydaje mi się, że nic nie pominęłam. Kontrolne powinny być różne. I są. Także dzisiaj na wydane 65 zł udało mi się odzyskać 50. Dyszkę w płynnym złocie, no i rubinowa znowu króluje. Rubinowa królowa to jest, dając 40 zł po raz kolejny w bardzo krótkim czasie. Naprawdę podoba mi się ta zdrapka i chyba mam do niej szczęście. Także zapraszam Was na kolejne odcinki, jeśli chcecie widzieć więcej takich filmów, więcej takich perełek. I zachęcam również do zostawienia jakiegoś miłego komentarza i łapki w górę. Miłego dnia. Pa!